Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w Kulturalnym Bloku Lokalnym. Dzisiaj wydanie dla dzieci. Dla dzieci, dlatego że zbliżają się ferie zimowe. Jest to czas, kiedy więcej czasu spędzamy w domu, a w związku z tym, że chcemy Państwu zaproponować jakąś alternatywę dla cyfrowych rozrywek, dzisiaj opowiemy o grach planszowych, lubianych przez wiele rodzin. Ze mną Paulina Ziółkowska, młodszy bibliotekarz z Gminnej Biblioteki w Komorowie. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
No i nie bez powodu, bo tak naprawdę biblioteka w Komorowie jest z planszówkami związana. Powiedzmy dlaczego.
Otóż gry były dostępne w bibliotece cały czas, no ale niestety jak nastała pandemia koronawirusa, mówiąc kolokwialnie, gry zaczęły zbierać kurz. Dzieci pytały się, czy mogą wypożyczać. Niestety wtedy jeszcze nie było takiej możliwości. No i ja któregoś razu razem z koleżankami zapytałyśmy pani dyrektor, a co by było, gdybyśmy mogły udostępnić właśnie gry dla czytelników. No i odpowiedź brzmiała tak. <laughs> Z czego bardzo się cieszę, nie ukrywam, bo to jest ogromna radość, kiedy widzi się dziecko wbiegające do sali komputerowej, bo tam znajdują się gry i jest: mamo, mamo, zobacz, jakie fajne gry. Także cieszą się zainteresowaniem i mnie to jeszcze bardziej cieszy, tak.
No dzisiaj mamy dość sporą dawkę przygotowaną propozycji, które dzisiaj przedstawimy. I zaczniemy od tych pozycji dla młodszych dzieci, bo okazuje się, że ten rynek właśnie gier planszowych, gier takich właśnie analogowych dla dzieci wcale nie jest ubogi, tak jak się mówi. Mamy serię gier Pierwsza Gra. Co więcej, jest to gra oparta na bestsellerowej serii książek Akademii Mądrego Dziecka. I tutaj przygotowaliśmy dla Państwa konkretnie Mniam, Przyjaciele i Zwierzątka. Powiedzmy, dlaczego warto spróbować zagrać w tą grę, komu jest dedykowana i czym się charakteryzuje.
Ja jeszcze tutaj wspomnę, że jak zaczynałam orientować się, jak wygląda rynek gier planszowych, Bardzo się zaskoczyłam, bo za moich czasów był Monopol, Chińczyk i tyle, i ewentualnie Jenga. A teraz rynek gier planszowych naprawdę się rozwinął i bardzo mile się zaskoczyłam, bo nawet najmniejsze dzieci już nawet od 2+ mogą już zacząć grać. I tak jak wspomniałaś, właśnie jedna z gier to jest Mniam, Zwierzątko i Przyjaciele.
Ja pokażę. Tutaj mamy pozycję mniam. Zwierzątka. One tak naprawdę mają dużo wspólnych cech, prawda? To właśnie na tym byśmy się skupili, żeby każdej z osobna nie omawiać, tylko powiedzieć o tych cechach wspólnych, które właśnie nadają ten dziecięcy charakter.
Tak. Przede wszystkim elementy tych gier są przepięknie kolorowe, przedstawiają zwierzątka, owoce, produkty spożywcze i dzięki tej grze dziecko ćwiczy swoją pamięć. Ćwiczy swoją pamięć, ponieważ jednej z nich trzeba odnaleźć podobne elementy do siebie. Można też nauczyć się kształtów. W jednej z tych gier są 4 kształty w danym zwierzątku, trójkąt, serduszko, kwadracik i dziecko ma za zadanie włożyć właśnie te elementy w te zwierzątka, więc też takie motoryczne zdolności są już trenowane, a te gry już są dedykowane od 2+, więc naprawdę wielki, wielki skok do przodu dla takiego dziecka, no i też rozrywka.
I warto tutaj też powiedzieć przy okazji tej serii, że akurat w dwóch, jak czytałam opisy, pojawia się kostka i ta kostka jest o tyle ciekawa, że nie ma tam liczb, tych kropeczek, które trzeba policzyć, tylko są tam strzałki albo jakieś kolory, tak, które jakaś taka ikonografika, która sugeruje, co należy zrobić, także to już te gry dają pierwszy kontakt dzieci z kostką, czyli z podstawą gier planszowych, prawda?
Dokładnie tak.
I też można, myślę, spokojnie powiedzieć, że ta gra, mimo tego, że jest dedykowana dla najmłodszych, a jesteśmy w temacie ferii, tak, które dotyczą starszych dzieci, nie znudzą również starszego rodzeństwa, które może w tych grach młodszemu dziecku towarzyszyć.
Oczywiście zgodzę się z tym. To, że gra jest dedykowana od danego wieku, nie znaczy, że konkretnie w tym wieku dziecko ma grać w tą grę. Gry są dostępne dla wszystkich, dla dzieci, młodzieży, dorosłych. Także jeżeli chcemy grać w grę od 2+, możemy grać w grę 2+.
Czyli gry dedykowane zarówno maluchom, jak i starszakom do wspólnego spędzania czasu. I producent tutaj mówi, że 2 do 4 graczy jest potrzebnych, żeby w tą serię pierwsza gra zagrać. Przechodzimy dalej, ale pozostajemy w tematach dla najmłodszych. Eagle Eye, czyli bystre oczko.
Tutaj producent mówi, że to jest gra dedykowana dla dzieci od lat 3, czyli no, można powiedzieć, że dla trochę starszych niż te pierwsze omawiane pozycje. W instrukcji mamy 8 propozycji rozgrywek i może, żeby nie omawiać wszystkich, to przytoczmy kilka przykładów, jakiego rodzaju rozgrywki to mogą być.
Przede wszystkim gra składa się z plansz, na której są przedstawione różne stworzenia, różne produkty i inne rzeczy.
Ja pokażę, bo schowaliśmy.
I w trakcie gry są losowane żetony z tymi właśnie wspomnianymi zwierzątkami i innymi elementami. I dziecko ma za zadanie skojarzyć, że puzzle, który ma w dłoni, czyli na przykład mam żabkę, na której z plansz jest ta żabka i kładzie tą żabkę na tej planszy. Tu też jest wyraźny przykład na to, że dziecko trenuje jak i pamięć, ale i spostrzegawczość. A spostrzegawczość jest ważna, nie ukrywajmy.
I refleks, prawda, bo też trzeba się wykazać szybkością.
Oj tak.
Eagle Eye, ja jeszcze raz pokażę, to jest taka fajna, zgrabna forma walizeczki, także myślę, że wiele dziecięcych rączek to ucieszy chociażby ze względu właśnie na tą formę opakowania. Myślę, że warto zajrzeć do środka.
Dzieci bardzo lubią brać tą grę do domów, bo właśnie śmieją się do mamy czy taty: mamo, mam walizkę, także <laughs> no sama frajda z tymi grami jest naprawdę.
Przechodzimy do gry dla trochę starszych. No właśnie mówię trochę, bo gra jest dedykowana od 8 lat, ale ja ze swojej prywatnej perspektywy mogę powiedzieć, że mając ośmiolatka w domu gram w Dixita co najmniej już od 2 <laughs> lat i tak naprawdę bardzo dobrze się bawię również w tej formule takiej niepunktowej, czyli nie przesuwamy się po planszy, tylko bawi nas sam fakt tworzenia skojarzeń, właśnie skojarzeń z kart, które są pięknie ilustrowane, o tym powiedzmy.
Tak, Dixit jest niesamowitą grą, która pobudza przede wszystkim wyobraźnię. W trakcie grania w tą grę odnajdujemy nieznane pokłady naszej wyobraźni. Są przepięknie ilustrowane karty i rozgrywka naprawdę nieraz przyjmuje niespotykany obrót sytuacji. Przykład. Zaczynamy grać i jedna z osób grających mówi: marzą mi się kolorowe migdały, na przykład. I każdy z tych graczy, którzy mają swoje karty, mają za zadanie wylosować kartę, która według nich najbardziej przypomina właśnie to stwierdzenie. Później są te karty wykładane i jest takie zastanawianie się, która z tych wszystkich kart wybranych przez graczy rzeczywiście najbardziej przypomina. Jeżeli karta, która uzyska najwięcej spostrzeżeń zgodnych z stwierdzeniem, no to karta wygrywa. No i tak to wygląda.
To zdecydowanie pozycja dla dzieci, które mają bujną fantazję, którą nie mają problemu ze skojarzeniami i w sumie ze skojarzeniami, które dorosłych mogą niejednokrotnie, prawda, zaskoczyć. Takie abstrakcyjne dziecięce myślenie jest też takim fajnym elementem, które ta gra pobudza. I tak jak powiedziałam na początku, gra od 7-8 lat, ale myślę, że spokojnie mogą grać w nią młodsze dzieci. I co warte podkreślenia przy Dixicie, to jest gra, która może ewoluować. Mówię o tych dodatkach, jeszcze o tym powiedzmy.
Tak, są dodatki, są wspomniane wcześniej karty, jest plansza. Karta może bardziej być rozbudowana, ale też nie musi. Ja pamiętam, jak dzieci przychodziły do biblioteki, to brały tylko karty i właśnie grały na skojarzenia.
Mamy też na swojej liście rekomendacji grę Scrabble. Jest schowana, <laughs> brzydko mówiąc, pod stół. No też z tego względu, że to jest taka klasyka gatunku. Raczej każdy Scrabble zna. Scrabble są w wersji Original i Junior. No i co? Gra słowna i gra z tak naprawdę bogatą historią, bo gra powstała na początku lat 30., także no już tą historię za sobą ma i taka ciekawostka, że wcale nie było łatwo ją wyprodukować. Chodzi mi o to, że nie bardzo ją ktoś chciał wydać, bo wydawała się po prostu nudna i występowała pod grą Lexico i Criss Cross Words. Także w ramach ciekawostki właśnie przybliżę historię Scrabli, które tak naprawdę no dzisiaj są, nie oszukujmy się, bestsellerem, prawda? Dlaczego tym bestsellerem są w tych dwóch wersjach, dziecięcej i dla dorosłych?
Wydaje mi się, że gra Scrabble jest klasyką gatunku, tak jak wspomniałaś, chociażby z powodu takiego, że w trakcie grania pobudzamy również wyobraźnię, ale taką słowną. Przede wszystkim wzbogacamy swój zasób wyrazów. Uczymy się ich, staramy się stworzyć zdanie tak naprawdę z niczego. <laughs> Nieraz jak ma się te dwie kostki, to nieraz z tych i dwóch kostek można ułożyć wyraz. Także myślę, że Scrabble, jak i Original, jak i Junior są pozycją obowiązkową do zagrania. No bo tak jak wspomniałaś, są najbardziej znanymi grami do dnia dzisiejszego. Ale przyznam się szczerze, że nie znałam historii powstawania tej gry i jestem zaskoczona, że był taki problem, żeby utworzyć taką wspaniałą grę.
Tam była kwestia takich kilku modyfikacji, które zostały wprowadzone ostatecznie i ona po prostu wtedy znalazła się po prostu na rynku. Ale tak, mnie to też zaskoczyło. Scrabble Zgadzam się, że to jest obowiązkowa pozycja, ale jeszcze fajnie by było, jakbyśmy powiedzieli, bo myślę, że sporo dorosłych Scrabble zna, ale niektórzy mogą nie znać wersji dla dzieci. Czym ona się różni i dlaczego warto ją mieć i zaproponować swoim dzieciom, dzieciom, które już umieją czytać.
Przede wszystkim Scrabble Original, jak i Scrabble Junior składają się z tworzenia wyrazów. Różnica między tymi grami jest taka, że w Scrabble Original jest plansza pusta z różnymi hasłami i na te puste pola układa się swoje stworzone wyrazy. W Scrablach Junior jest to o tyle łatwiejsze, że na tej planszy już są te wyrazy i dzieci mogą po prostu układać do już przedstawionych wyrazów. Także też już można tutaj zauważyć, że jest trenowanie spostrzegawczości.
Można powiedzieć, że to jest taki przedbieg do tych klasycznych Scrabli, prawda?
Dokładnie tak.
Dobrze, przejdźmy do następnej pozycji. Następną pozycją jest Wsiąść do pociągu Europa. Gra familijna, która pobudza takie taktyczne myślenie i ma dość nietypową formę. Dlaczego? Bo mamy trasy kolejowe, mamy pociągi, mamy dworce i mamy karty. I powiedzmy, co to jest, jaką formę, jaką całość tworzą te elementy.
Przede wszystkim wsiąść do pociągu Europa pokazuje nam, jak wygląda w ogóle Europa pod względem stolic, usytuowania poszczególnych krajów, więc też tutaj mamy naukę geografii Europy dla dzieci, jak i oczywiście dla dorosłych. Gra jest pod tym względem niesamowita, że trzeba się bardzo nakombinować, żeby stworzyć swoją trasę. Każdy gracz ma przypisany kolor wagonów, jak i lokomotyw i dworców, bo też z tego składa się ta gra. I jest stos kart, które przedstawiają kolory różnych wagonów, jak i lokomotyw. Na planszy są przedstawione trasy w danych kolorach. Jeżeli mamy trasę koloru różowego, to musimy znaleźć karty koloru różowego i położyć swoje wagony. I wtedy ta trasa jest nasza. Nikt nie może jej podbić, nikt nie może jej odbić. Ta trasa już jest twoja. Jeżeli masz swoje trasę i najwięcej masz dworców, dzięki czemu też uzyskujesz pulę punktów, wygrywasz.
Czyli mamy tu planowanie, mamy tu taktykę. No i na pewno wśród naszych widzów są rodzice dzieci, których marzeniem było zostać motorniczym, kierowcą po prostu pociągu, bo to jedno z takich klasycznych dziecięcych marzeń, szczególnie chłopców. Także to będzie też fajne wyjście dla dzieci, które po prostu takie marzenia miały, prawda?
Tak, zgadzam się. Tutaj też powiem, że mój pradziadek był kolejarzem, <laughs> więc jak zobaczyłam, że jest gra Wsiąść do pociągu, różne wersje, bo Europa nie jest tylko jedna, to się zaskoczyłam bardzo.
Gra jest od 8 lat, także też można ją zaliczyć do gry dla starszaków. Jest od 2 do 5 graczy i producent tak w ramach podsumowania tej gry przewiduje ją na godzinkę zegarową. Także to też jest taki czas, kiedy nie zdążymy się tą grą znudzić, prawda?
Tak.
A rozegramy tą rozgrywkę od A do Z. Dobrze, następna gra to 7 Cudów Świata. No i tym tytułem przechodzimy już do bardziej takich złożonych gier, mam wrażenie, dla jeszcze starszych dzieci, można nawet powiedzieć, że młodzieży. Mamy tu świat antyczny, zbieramy surowce i rozwijamy cywilizację. Także takie mam troszeczkę poczucie, że można by było powiedzieć, że jest to troszeczkę alternatywa dla strategicznych gier komputerowych, tak? W których właśnie budujemy cywilizację, mamy jakieś cele. Cywilizacja jest budowana na zdobywaniu surowców, od tego zależymy. Także myślę, że to jest właśnie taka dobra propozycja dla tych cyfrowych rozgrywek, dla tego rodzaju gry.
Myślę, że też Siedem Cudów Świata jest taką fajną nauką historii. Można dzięki tej grze pokazać dzieciom, jakie były największe mocarstwa, chociażby Egipt, tak? Czy Aleksandria kiedyś, czy Grecja. Myślę, że ta gra powinna zająć specjalne miejsce dla wielbicieli historii, jak i osób, które nie czują się pewnie w tych kwestiach, ale myślę, że jak najbardziej ta gra jest odpowiednia do nauki historii o czasach antycznych.
No i bez wątpienia rodzice też szukają takich rozrywek, które mają taki podtekst edukacyjny, że czegoś z tej gry można się nauczyć. Tak jak powiedziałam na początku, to gra dla starszych dzieci. Jest przeznaczona dla dzieci od lat 10 i rozgrywka przewiduje od 3 do 7 graczy. Powinniśmy się zamknąć z rozgrywką w 30 minutach, także w sumie dość krótko, prawda? O, i teraz przechodzimy do w sumie gry, która mnie mega zaskoczyła, jeżeli chodzi o poziom trudności, ale myślę, że warto o niej wspomnieć, bo jest naprawdę no, ambitna. Ambitna dla graczy, dla dzieci, młodzieży, którzy już z tymi planszówkami troszeczkę się obeznali. Mówię o grze Stworze. I tutaj też mamy taki motyw historyczno-edukacyjny, bo pojawia się mitologia Słowian. Powiedzmy o celu gry, o przebiegu rozgrywki.
Tak, jeśli chodzi o grę Stworze, to nie ukrywam, że też mnie zaskoczyła pomysłowość twórców tej gry, ponieważ składa się z wielu elementów, z wielu kart, postaci.
I dzięki tej grze możemy poznać różne postacie z mitologii słowiańskiej, o której wspomniałaś, a ostatnio samo zainteresowanie mitologią słowiańską przechodzi taki renesans, można powiedzieć. Jest duże zainteresowanie, dużo książek powstaje na ten temat. Gra polega na tym, że wybieramy sobie postać, w którą oczywiście się wcielamy. I mamy za zadanie zdobyć jak największą liczbę punktów poprzez wykonywanie misji, zadań, tak aby stać się tak zwanym guru całej wioski, osoby, dla której warto składać ofiary, no bo kiedyś składano ofiary i traktowano osobę jako wódz. W tej grze postać może umrzeć, może się przeobrazić. Wiele różnych kompilacji jest w tej grze. Myślę, że warto jest między innymi w nią pograć dlatego, bo właśnie jest to fajna taka wzmianka o mitologii słowiańskiej.
Przewiduje do 5 graczy i tak jak wspomniałyśmy na początku, dla bardziej wytrawnych miłośników gier planszowych producent przewiduje, że powinny grać w nią dzieci od 12 roku życia. I co? Zataczamy trochę koło, bo wyszliśmy od propozycji dla maluchów i trochę wracamy do tych maluchów, ale w sumie wracamy do gier uniwersalnych, bo tak naprawdę z tych gier mogą korzystać również osoby dorosłe, jak i starsze rodzeństwo. Jest to naprawdę bardzo, bardzo uniwersalna gra. Mówię o Łap za słówka, bo od niej zaczniemy, bo mamy jeszcze dwie pozycje. I tak, ona tak naprawdę jest troszeczkę alternatywą Scrabble, bo też jest grą słowną, ale ma nietypową formę karcianą. I, co warto podkreślić, jest kieszonkowa, prawda?
Tak, dokładnie tak, jest kieszonkowa. Można w każdej chwili ją zabrać ze sobą, jest łatwo do przewiezienia, do zabrania ze sobą i można naprawdę fajne rozgrywki prowadzić.
A powiedzmy, jaki jest cel gry?
Cel gry przede wszystkim jest taki, aby tworzyć wyrazy. Wyrazy mogą nie mieć znaczenia w naszym alfabecie wyrazów. Przede wszystkim to ma pokazać, że można stworzyć coś z niczego. Różne też już słyszałam od czytelników wyrazy wychodzą. Jest to przede wszystkim bardzo fajne, ponieważ jest taka klepsydra odmierzająca czas na właśnie wymyślenie danego wyrazu. Jeszcze tutaj wspomnę, że są takie karty, które są podzielone na kategorie i na przykład jest kategoria muzyka i do kategorii muzyka musimy wymyślić dane słowo. I też każdy z tych graczy ma swoją planszę i pisze swój przykład dotyczący muzyki, jak już tutaj wspomniałam. Jeżeli nie trafisz w dane słowo innych graczy, wygrywasz.
Łap za słówka jest dedykowana graczom od 8 roku życia i tak naprawdę do rozgrywki wystarczą już 3 osoby, a maksymalna ilość graczy, którą tutaj ta gra przewiduje, to jest 8 osób. No i co? I mamy obok karaluchy pod poduchy. No i nie można powiedzieć, że to jest gra planszowa, ale też fajnie, że się znalazła w tym naszym dzisiejszym zestawieniu wśród naszych propozycji na rozrywkę na ferie, bo jest dla dzieci, które no nie są do końca przekonane do takich tradycyjnych gier planszowych z kostką, z pionkami, bo jest to gra na refleks, na ruch, prawda? O tym powiedzmy.
Dokładnie tak. Karaluchy pod poduchy jest niesamowitą grą. Zresztą widać, jak się już uśmiecham, bo zawsze jak gra jest zwracana, to brzdąka. Dlaczego brzdąka? Ponieważ gra składa się z czerwonego, dużego łóżka, na które kładzie się wspomniane karaluchy. W trzech kolorach jest to kolor żółty, zielony i granatowy. I każdy z graczy ma pensetki w tych kolorach. No ale szkopuł gry tkwi w tym, że jest taki przycisk i te karaluchy podskakują. <laughs> Więc dzieci muszą bardzo się nagimnastykować, żeby szybko i zwinnie złapać swoje przybrane kolory karaluchów. I nie ukrywam, gra naprawdę budzi ogromne zainteresowanie. To, że ją dzisiaj przyniosłam, liczyło się z cudem, bo naprawdę cały czas jest wypożyczana.
No, ruch karaluchów mogłam poczuć osobiście podczas rozkładania gier, bo nam się tutaj zaczęło przed nagrywaniem programu ruszać pudełko i brzęczeć, także to <laughs> dość ciekawe doznanie.
<laughs>
No i w zasadzie już pokazuje, na czym ta gra polega, tak? Że liczy się refleks, liczy się dynamika, rozwijanie zręczności, koordynacji ruchowej, czyli w zasadzie to, no, czego nie rozwijamy przy klasycznych planszówkach, tak?
Mhm.
Dlatego to jest taka fajna, ciekawa alternatywa dla tych dzieci właśnie, które do tych planszówek nie są jeszcze do końca przekonane. Od tego można zacząć, od karaluchy pod poduchy. No i też ważne jest to, że nie potrzeba dużej ilości graczy, bo wystarczą 2 osoby.
Dokładnie tak, zgadza się. Nawet słyszałam, że dzieci grały same, więc wszystko można.
No tak, gra, w którą można grać w pojedynkę, no też jest jakimś pomysłem, jak się nie ma towarzystwa, także polecamy Państwu karaluchy pod poduchę, ale nie tylko, bo tutaj tych gier naprawdę dzisiaj sporo przedstawiliśmy.
<laughs>
Mam nadzieję, że Państwo znajdziecie jakąś pozycję, która trafi w Wasze gusta, w gusta Waszych dzieci i że będziecie mogli te pomysły wykorzystać podczas zimowych ferii, które zbliżają się w naszym regionie nieubłaganie. Ja bardzo Pani dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję bardzo.
A Państwa zapraszam do oglądania kolejnych wydań Kulturalnego Bloku Lokalnego.